Siemano, dzisiaj sobie spamujemy. Nauczyłem się trochę szybciej spamować i spróbuję przejść Heartbeat Wave'a. A, mam Save Device'a ogólnie. Fuck. Czemu mi to do góry leci? Czemu mi to do góry leci? Dobra, spróbuję wolniej. Wolniej to jest dwanaście kliknięć na sekundę. Dobra, jeszcze wolniej. No dobra. Czyli już wiem, w jakim tempie muszę się utrzymywać. Tylko, że czekajcie, zrobię coś szybko. Yy, jak to się robiło? No, O B S. Ten, ten, ten. Jak ten? No. Yy, obraz. Nie, nie obraz. E, w, D. Wygląd. Chyba wy... Nie. Nie, gdzie to było? Oje. I to będzie ta tysiąc pięćset. O i widzicie, czekajcie. E, czekajcie, bo się chyba coś popsuło. E, o, jest. O, i teraz jest piękniej. O wiele. Mam nadzieję. Ale mi mniej laguje. Mniej o wiele. Proste to jest, proste. Czekajcie, bo ja jestem mistrzem spamu kolejnym. Zmienimy sobie trochę te kliknięcia, żebym miał takie same jak w S E O Device. Odpal się! Takie jak same jak w S E O Device. O, o trzy C nawet. To jest to, to, jest to samo? No, to jest to samo kliknięcie, co u mnie słychać. Tylko że mi się mikrofon popsuł i mi kliknięć normalnie nie słychać. O fuck, o fuck. A z jedną ręką jest łatwiej to przejść. A jednak nie. A czekajcie, bo zobacz. O, nie, nie, nie chciałem tego pokazać wcale, cheaty mi nie wyszły na jaw. Yy, czekajcie. Bo ja miałem tu też tego. No jak to się... No, Wizkid Training, na tym się nauczyłem. Patrzcie. Przez krótki czas umiem, ale umiem.
No, dlatego myślę, że dzisiaj się Mam tu też, jak ja to przejdę, to jestem Sigma. To jest prawie niemożliwy straight fly. Nie, nie przejdę tego, bo to bo zrobiłem dla mojego kolegi. Yy, tego, no jak ten, ten. E, przejdziemy sobie Blast Processing, żeby sobie przypomnieć. Nie, nie chcę wychodzić z Geometry Dasha. Yy, Rajbachy zaraz założę, bo prawie nic nie widzę, nie? Gdzie to jest? O, a, ominąłem, głupi jestem. No to próbujemy. Blast Processing jako spamer. Czekajcie, podgłośnię to trochę kliknięcia. O, teraz. E, ja... E, bo ja nie umiem, czekajcie. Ja do... mam laka skilla, nie? Fuck, no. Bo ja klikam ten jeden przycisk niepotrzebny. I ty, M K S Miki, który to teraz oglądasz, bo wiem, że oglądasz moje wszystkie filmiki, mam nadzieję. Też się masz nauczyć tak spamować. O! Prawie, że umarł. Ja straight flyować w ogóle nie umiem, bo ja to na serio dewajce gram. Dawajcie, widzę. Ej, jak głupie to to. Y, je, te. Y, e, a w ogóle mnie to nie było. Przeszedłem tego. Tego. I jeszcze tego. I ogólnie to ja mam trzynaście demonów. Jeden prosty. Yy, Depressure. Yy, T. How to Platformer. Nie, nie wiem, jak to się nazywa. Yy, I jedenaście S demony. Mogę nawet teraz pokazać. Te, Extreme Demony, no. Extreme Demony następne przechodzę. Ten przeszedłem, ten przeszedłem, ten przeszedłem. Ten przeszedłem. E, ten przeszedłem. Gdzie tu jeszcze są jakieś? E, gdzie? O, ten przeszedłem. E, A to wiecie co, sprawdzimy jak to. Completed. No kur... Kliknij się. Completed. Ten przyszedłem, ten przyszedłem, ten przyszedłem, ten przyszedłem, ten przyszedłem, to jeszcze ten przyszedłem, jeszcze ten przyszedłem i ten przyszedł. Te, to nie jest jedenaście. Halo? Jak to działa? Jak przecież mi pisze jedenaście, no. Tedy się nie zestrój z tymi demonami, nie? W ogóle y, ma piękne ikonki. Bardzo piękne. Jak chcecie, możecie pisać jakie tu... Albo w sumie nie, nie piszcie, bo to są tylko moje. Tego Exasperation... E, a! Nie Excel. Exasperation. Wiem, że jestem gruby. Nie pytajcie się. Excess, Exasperation. No jak to się... Aha, bo to jest completed. Exasperation. Start. No kurde. Pause. Yeah. To no e. Nie ma. Wave. Ławę. No Jezu. O nie. Spe... Eretion napisałem, nie ration. Jest. Klikomy. Muszę ściszyć tą muzykę. Kliknięcia nie słyszycie nawet. Ale widzicie, ile C P S-ów w lewej górnym. No co to ma być? Aha, bo nawet, nawet nie kliknęłem. Ty, panie, to nie je to. Bo ja muszę jakoś wiedzieć. A w dupie to mam. Exasperation. Wave. Bo wiecie, to nie słyszycie tego. Hard... No e! Heartbeat. Heartbeat Wave. Bo pierwszy raz to robię alternatingiem. Znaczy miałem jeden odcinek. Miałem jeden odcinek, jak to robiłem. A! Bo to jest trudne, proszę pana.
Pomyliłem się! A na tym przycisku lepiej będzie? Nie, na tym nie. Bo mam dwa. Jakbyście się pytali, mój max to jest szesnaście C P S-ów. Nie wiem, czy go dzisiaj pobiłem przypadkiem. Czekajcie. Ja se muszę odpocząć. Ja se muszę odpocząć. O, ja se muszę odpocząć. Ja naprawdę. E, przejdziemy se to na odpoczynko. O! Edge Dance on a silent day evening. Sunday, banners, Jordan underwear, except for me, the state of Louisiana. Not know what it is, but I know. Just then the R G Ds, the R G Ds fun to ride. Teraz jedną ręką spamuję. Widzicie, jak umiecie na przykład jedną ręką wywalić siedem, siedem C P S-ów, to jak pouczycie się tego alternatingu na C O device, może na klawiaturze, na czymkolwiek gracie, na myszce może nawet, to wam się to uda oczywiście. Bo to jest proste. Wiedziecie? Wiedzieliście? Bo ten, bo to trzeba dwoma rękami klikać. Ale ja na razie jedną ręką klikam przez te wszystkie, przez easy demony, bo dwie ręce utrudniają. Tutaj jedną ręką też. O, jak mi laguje, proszę, penę. O, ze sto... No co to ma być? Co to ma być? Nie wiem, co to ma być. Yy, ekstreme demo... Etreme demone. Katakleme. Ja katakleme? Ja w ogóle sprawdzę, ile to to już leci. Ja pierdziu! To leci już godzinę, a nie jedenaście minut. Jak nie chcecie, to nie oglądajcie. Ja nie wiem, czy chcecie oglądać. Yy, a mogę spróbować myszką zagrać. Wytłumaczcie kamer kamerkę. Tutaj macie, palcem wskazuję. Tutaj. I spróbuję coś myszką przejść. Yy, te, tele. No. Yy, The Nightmare. The Nightmare. Pym, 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 pym. Pym, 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 pym. No ja głupie jestem.
O, lock in, lock in, lock in. Lock in. Lock in. To jest najtrudniejsza rzecz, która istnieje. Got a job. Oj, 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 tego nie można mówić, co on powiedział. Wiem, że tego nie słyszycie, bo to jest minus dwadzieścia cztery decybele, ale okej, jak chcecie. No, what you want some shit? No, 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 some give me two. Smell, she ain't use the, she ain't use the shit. Wiem, że ledwo co muzykę słyszycie, ale muzyka to jest niepotrzebna, bo to tutaj takie brązowy pan przeklina. Jak w G T A, może graliście dzieci w G T A. A! A! E, łato! Ja! E, dobra, dawajcie, lock in, lock in, lock in, lock in. Mam nadzieję, że słyszycie moje kliknięcia w grze. W grze, nie, nie w prawdziwym życiu. A! A! Yes! E, po co ja się cieszę przecież to? E, to... E, a ja mam takie głupie pomysły. Dzisiaj budujemy, w następnym przechodzimy. Ehehehe. No to macie. She said she ain't use the she ain't the shit. O ja, to, to, to będzie trudne. To to może znerfuję trochę. No to to po prostu usunę. Mam nadzieję, że to będzie też nadal normalne. Hehe. O, tego też nie zrobię. To jest niemożliwe dla mnie. Niemożliwe. To, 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 to dopiero. O, nie chcę tego portala kostki. O Boże, nie, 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 to usuwamy. A oczywiście to też będzie trochę znerfowane, bo ja nie umiem. Ja nie umiem tego. No to myślę, że jest dobra część. Tylko to na pewno nie zrobię. Chyba że dzisiaj spróbujemy jeszcze trochę.
Eee, he, he. Te to nie wolno. O, dobra. No i myślę, że to, no tego to, to ja muszę usunąć. I myślę, że to też. No i to myślę, że jeszcze się da mini wave'em. Chyba że do tych bardziej tight zrobimy normal wave'a. Jak myślicie? Ojej, to nie zauważyłem tego. Zna Jak się pytacie, jestem z Polski, nie z Ukrainy. Szmaty zasrane. Jestem z Polski. I ten filmik nie jest przeznaczony dla dzieci. Ale jak się pytacie, to może być. Może być, jak chcecie. Hihi. Yo ho, could have been a wow, could have been a wow. Tutaj mini już będzie, nie? Ale myślę, że tutaj to postawię to mini. A to, to można ominąć, to, to nie wolno. Tak. Hehehe. Macie, macie, macie. Maciek. Dobra, to myślę, że to nadal tak może być. Tutaj y, normal wave. I tutaj znowu będzie mini wave. E, ja myślę, że myślicie, że kukuję? Ja gotuję, gotuję, gotuję. E, myślę, że ja gotuję. O tak, he, se utrudnię, hehe. Nie. Oj, to to, to to już będzie mini. Oczywiście możemy na live'ie przechodzić. Jak chcecie, to odpalcie sobie powiadomienia live'owe. Nie, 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 nie. Odpalcie sobie powiadomienia live'owe. Ja was będę informował o live'ach. YouTube. No, YouTube. Będzie was informował o live'ach. No i to to już jest proste. Nie, nie, nie. Tego nie wolno. No i myślę, że ten mirror usuwamy. No i to też. Tutaj się przyda, by ten yy, normal. Mam nadzieję, że wam się filmik podoba. Jak wam się nie będzie podobał, to nie macie prawa wchodzić na mojego live'a, bo będziemy to weryfikować na live'ie. Oczywiście będziemy to weryfikować. Na live'ie. Na pięciu F P S-ach. Jak chcecie, to mogę jeszcze bardziej zmniejszyć grafikę.
Bo żebym miał większą wydajność jakby w Geometry Dashu. No, to się mówi Geometry Dash. Jest, no, ho, ho, tego usuwamy, bo tego nie lubię. To jest najgorsze, co możecie mieć. Jakby co. Widzowie. Więc jakbyście mieli to w swoim tym, to temu nie ufacie. O tak, to jest ostatnie. To, to, to. I tutaj iś, iś, iś. I to, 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 to jednak usunę. No, to może być tak. To myślę, że o pół bloka. A, no myślę, że też tak. No, tego usuwamy, bo tego nie lubimy. To może być normalne, no. I tutaj już mini wave, mini wave. A, bo w sumie tutaj odtąd się zaczyna mini wave. Tutaj spróbujemy początek, no znaczy spróbujemy trochę zweryfikować. Nie to chciałem usunąć. Tego, to, to nie chcemy, tego nie chcemy. Jak to wysoko jest? Ja, ba, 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 ba. No, nieźle. No i to, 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 panie, tego już nie wolno. O, te, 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 what? What? Oje, dwa razy speed. B, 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 B. To, to ja to usunę. Żeby nie było tak trudno. No i tutaj już wiadomo, że ten, że to win jest, to próbujemy zagrać. Fuck. Ja nie umiem kontrolować tego. E, e, może znerfujemy to. Oczywiście zajmę się nerfowaniem tego. A wiecie, może jednak tego nie będzie. Yy, wawę spam, wawę spam. Wiem, że jestem spaślunem. Mam nadzieję, że wam się podoba to. Wa, ba, ba. trzynaście C P S-ów! Jak? trzynaście C P S-ów! O, ty...
Nawet ja tak nie umiem spamować. Ja tak nie umiem spamować. Co to jest? To jest proste. To mogę nawet jedną ręką. Jednak nie. Bo to kontrolować to nie ja nie umiem. O, jedną ręką! Jedną ręką, blia! To jest proste. What the hell, bro? piętnaście! Ehehe. S K Spa. Spam. Zakupen circle spam. O jest. O! O! O, блядь! Блядь! Jo! Pierdolę. Nie. Jo, co ja żem zrobił?